Witaj, byku. Mimo jesiennej aury, nastrój i samopoczucie dopisują Ci wspaniale. Znajdujesz się bowiem pod znakomitymi wpływami trygonów Marsa i Jowisza, co przełoży się na poprawę sytuacji niemal w każdej dziedzinie i sferze życia. Masz więcej energii, zapału, determinacji i odwagi w przeprowadzaniu ważnych projektów, celów i przedsięwzięć. To zatem bardzo dobry czas w pracy i w interesach. Twoja skuteczność w przekonywaniu klienta lub biznesowego partnera będzie niezwykła. Z lekkością i swobodą będziesz się poruszać po skomplikowanych labiryntach kariery i interesów. Zarabianie pieniędzy przestanie Ci się kojarzyć z morderczym wysiłkiem i stresem. Poprawa zaś sytuacji materialnej i finansowej zachęci Cię do powrotu do ambitnych planów, z których trzeba było zrezygnować lub je odłożyć na lepsze czasy. Właśnie teraz nadeszły, więc nie ma się co zastanawiać. A zatem szybko, sprawnie i energicznie zabierz się za pracę, zlecenia i zobowiązania. Spełnienie ich i realizacja okaże się dużo łatwiejsza, niż można by było jeszcze całkiem niedawno przypuszczać. Możesz liczyć na dużą dawkę optymizmu, pewności siebie i wiary w swoje możliwości. Lepiej będziesz sobie radzić ze stresem, zmęczeniem, problemami dnia codziennego i nie dasz się łatwo zepchnąć na boczny tor w interesach, w pracy, w walce i w rywalizacji. Jednak najweselej zrobi się w listopadzie na polu uczuciowym. Długie, samotne wieczory Ci zatem nie grożą. Dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie. Pozdrawiam, Piotr Gibaszewski.